Cześć, witajcie na kanale Daniel w Dublinie. Ja dzisiaj wykorzystuję tą fenomenalną pogodę, którą mamy w Irlandii, bo przyszły upały z nad Hiszpanii. Dziękuję bardzo Hiszpanii za odrobinę dobroci, piękną pogodę. Dzisiaj cały dzień błękitne niebo, trochę wieje, ale jest po prostu przepięknie. Cały dzień spędziłem na plaży, opalając się, a wieczorem, żeby nie tracić nawet sekundy, postanowiłem wybrać się na Sugarloaf. Już prawie jestem na szczycie, ale zatrzymałem się, bo jest przepiękny zachód słońca, więc troszeczkę chwycę tego zachodu słońca, żeby wam pokazać. Pogoda po prostu cudowna i jutro pogoda ma być cudowniejsza niż dzisiaj, więc na pewno spędzę bardzo intensywny dzień wolny, odpoczywając i ciesząc się słońcem i niebem i po prostu przepiękną pogodą. Strasznie tu wieje, mam nadzieję, że mnie słychać. Ale to zresztą nieistotne, czy mnie słychać, czy nie, bo chciałem się z wami podzielić tym pięknym zachodem słońca z Sugarloaf, które właśnie mam okazję oglądać i wy razem ze mną.
Już wracam powoli do samochodu. Piękny zachód słońca zaliczony, Sugarloaf zaliczony, bardzo intensywny dzień zaliczony, plaża zaliczona. Teraz jeszcze na mojej liście jest Tesco i kupienie arbuza, no bo bez arbuza nie ma życia. Ja bardzo potrzebuję arbuza mieć rano i potrzebuję go mieć cały czas w ogóle. Już zeżarłem wszystko, co miałem i teraz potrzebuję kupić następnego, albo dwa najlepiej. I jak już wrócę do domu, to muszę się wykąpać, bo jestem cały totalnie brudny do granic możliwości. Wszędzie mam piach i kurz, ale no tak to jest, jak się siedzi cały dzień na plaży, a w dodatku wieje. Ale słuchajcie, jest przepięknie, po prostu, no niestety, jest taka sytuacja w tym kraju, że tu pogody jest jak na lekarstwo, dlatego łapiemy każdą kroplę słońca, każdą kroplę słońca, każdą minutę słońca, każdą minutę błękitnego nieba i pogody. No bo tak jest ciężko. Jeszcze jak pracujemy, to nam wszystko jedno, no ale jakiś dzień wolny, to żeby przesiedzieć w domu dzień wolny, to po prostu zbrodnia, zwłaszcza w taką pogodę, nie? Więc cieszę się, bardzo intensywny, wspaniały dzień. Przepięknie tu jest. Sporo ludzi, przede mną jakieś 6-7 osób, tam na górze jeszcze jest też parę osób. Naprawdę bardzo fajnie i teraz tak spokojnie, po zejściu już tak nie wieje. Słuchajcie, dziękuję, że byliście ze mną w tego popołudnia, zobaczyliście ten piękny zachód słońca i towarzyszyliście mi troszeczkę w górkę, bo w pewnych momentach jest już tak ciężko, że bardzo źle się wychodzi. No nie z czymś w ręce. Teraz powolutku wracam do domu i odpoczywam, a Wam dziękuję bardzo za oglądanie i życzę Wam udanego popołudnia.